Odlotowe agentki. Uniwersytet Malibu, godzina szósta czterdzieści pięć.
Żeby pokonać wroga, trzeba po prostu myśleć tak jak on. Hmm. Mój ulubiony sklep to Groove, restauracja to wegetarnia, a film to dziesięć rzeczy, które w tobie kocham, ale i tak chcę cię zmienić. Operacja Eliminacja Szpiega rozpoczęta. <laughs>
Kolejny miłosny zawód.
Zebraliśmy się tutaj, aby złączyć tę parę węzłem małżeńskim.
A dlaczego Clover kazała nam włożyć te sukienki?
Chyba nie chciała, żebyśmy ją przyćmiły.
Przepraszam, Jerry próbuje udzielić nam ślubu.
<clears throat> Blaney, to znaczy Blaine, czy bierzesz sobie Clover za małżonkę?
No jasne!
A,
A ty, Clover, czy bierzesz Blaine'a za małżonka?
pewnie.
Na mocy udzielonych mi uprawnień ogłaszam was mężem i żoną.
A.
A, a, co się dzieje? A! Przerwany ślub i do tego w najlepszym momencie. A, a, no tak, nie mogę się długo złościć, widząc uśmiechniętą twarz Blaney'ego. Muszę mu opowiedzieć o naszym wyśnionym ślubie. Pobudka! Czy mój mistrz siatkówki dobrze spał?
Tylko dlatego, że ty mi się śniłaś, moja królewno.
Ty też mi się śniłeś. Mamy ze sobą tyle wspólnego.
Bo przecież jesteśmy dla siebie stworzeni. Mm.
A, a, kiedy cię zobaczę? Może na obiedzie?
Jasne! Będę czekał przy stole i patrzył tylko na ciebie. Mua.
A, na razie, mój misiaczku.
Co się stało, Clover?
Widziałaś pająka?
A, nie, nie i nie.
Złamałaś paznokieć?
Jestem taka szczęśliwa, bo Blaine to ten!
Jaki ten?
Ten, którego lubię bardziej od swojej kolekcji butów. Ten, za którego wyjdę! <laughs>
Słucham? Znasz go dopiero od tygodnia.
Byliście przecież tylko na trzech randkach.
Co ja poradzę? Jestem zakochana po uszy.
Witam, agentki. Mamy piękny dzień.
Nie sądziłam, że budzik może być bardziej irytujący.
Posłuchaj, czy nie możemy porozmawiać po śniadaniu?
Bardzo was przepraszam, jest mi przykro, ale niestety nie.
Też mi przeprosiny!
Powinien szanować nasz prywatny czas.
Witam.
Wiesz co? Gdybyś nie przeprowadził tak pięknej ceremonii, byłabym na ciebie wściekła.
No tak. Niedawno dostaliśmy informację o planowanym przestępstwie. Sklepowy szczur, notoryczny złodziej, niestety zbliża się do Beverly Hills.
O, tylko nie Groove!
Obawiam się, że tak. Szczur planuje przekopać się do centrów handlowych i splądrować sklepy.
Będzie mógł pierwszy wybrać nowe kolory i rozmiary?
I w dodatku bez kolejek. Ale super!
Czy muszę wam przypominać, że to działanie niezgodne z prawem? Otrzymacie dziś ciepłoczułe okulary z funkcją lornetki, kolczyki komunikacyjne, spinkę z wytrychem i pułapkę śniadaniową.
A, miałam takie pudełko w szkole.
Uwaga, jest bardzo czuła.
<laughs> Nasz Jerry wysyła nas na misję do centrum handlowego. No nie, coraz bardziej lubię tę pracę.
Życzę powodzenia.
Dzięki!
Centrum handlowe, godzina jedenasta dwadzieścia pięć.
Clover, jesteśmy w pracy, nie pora na czytanie.
Modny ślub jest do oglądania, nie do czytania.
Dobra, powiem inaczej. Jesteś za młoda na ślub.
E, tam, to tylko marzenia. Trzeba być przygotowanym.
Albo to szczurek, albo jakiś dziwaczny trend w modzie.
Przydałoby mu się nowe hobby. I coś na pchły.
Tak to jest, gdy się nie planuje. Kończysz jako dziwak w szczurzym przebraniu.
Okej, Alex i ja będziemy przynętą. Ty złapiesz szczura.
Uwielbiam łatwe akcje.
Cel namierzony. Zaczynam. <laughs>
Widzicie tego gryzonia?
Tak, szykuje się do wyjścia obok sklepu z chodakami.
Już biegnę!
Cóż to za totalnie kiepski gust. Au!
Clover, co ci jest?
Nic, ale ktoś mnie atakuje!
Przykro mi, ale otwieramy dopiero o dziesiątej.
O, o, pora na plan B.
Mamy plan B?
A, myślicie, że kawałek kaszmiru mnie powstrzyma?
Najlepsza jakość to najlepszy efekt.
O! O! Ach.
A podobno szale wyszły z mody.
Róż podkreśla twoją szczurowatość.
Sam! Alex!
Ostrzegam cię, puść ją, bo dostaniesz majonezem.
Spoko, Alex, nikt nie wytrzyma ostrego sosu pikante. O, gdzie on zniknął?
Nie wiem.
Przepraszam, czy ktoś mnie rozwiąże? A, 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 au, au, au!
Clover, Clover, jesteś ranna?
A, nie, ale coś mnie uwiera.
Co to?
Jakieś urządzenie do namierzania? Wiem, kto może to sprawdzić.
Witam, dziewczęta. Czy szczur sklepowy został zatrzymany?
Tak, ale jakiś podejrzany typ chciał porwać Clover i uciekł.
To dziwne. O ile mi wiadomo, szczur pracował sam.
Nic mi nie jest. Dzięki, że pytasz.
Zostawił za sobą jakiś trop, ale nie mamy pojęcia, co to jest.
Wyślijcie do analizy i wracajcie do szkoły. A ja wyślę agentów, żeby zabrali szczura.
Mamy jeszcze chwilę czasu. Może coś przekąsimy?
Umówiłam się z Blainem. Przynajmniej ktoś ucieszy się na mój widok.
Hmm.
Park Malibu, godzina trzynasta pięć.
Zabrakło miejsca dla Jerego przy głównym stole. Hmm, trudno. Będzie siedział w kuchni razem z kucharzem. Blaney, tutaj!
Czołem, piękna. Przyniosłem coś dla ciebie. Kanapka z brie i jabłkiem, sałatka makaronowa bez selera, gazowany sok jabłkowy i czekoladowy mus.
Dzięki. Skąd wiedziałeś, że to moje obecne przysmaki?
Lubię uszczęśliwiać swoją piękną dziewczynę.
A, masz plamę na koszulce? Wytrę to.
E, no właśnie, zbliżają się rozgrywki i trener zarządził trening. Muszę lecieć.
O, trudno.
Kończymy o ósmej. Co byś powiedziała na spacer na plaży?
Idealny pomysł, dokładnie jak ty. A!
Apartament agentek, godzina trzynasta pięćdziesiąt trzy.
O!
Jak miło widzieć, że czasem zajmujecie się nauką.
Ty nie należysz do miłych widoków.
Tak! Nie słyszałeś o czymś takim jak prywatność?
Przepraszam was bardzo, ale mam już wyniki analizy. To jest mała pompka do piłki siatkowej. Całkiem praktyczna, prawda?
Ale wyjaśnij, jak nam to pomoże w identyfikacji.
Ustaliłem, że taka pompka należy do standardowego wyposażenia każdego zawodnika uniwersyteckiej drużyny siatkarzy.
Co? Powiedziałeś uniwersyteckiej drużyny siatkarzy?
Chyba nie sądzisz, że Blaine miał z tym coś wspólnego.
Nie mogę tego potwierdzić, ale powinniśmy uważać.
Musimy natychmiast ostrzec Clover.
Chodźmy!
Clover, dobrze cię widzieć.
Ale to nie znaczy, że musicie mnie staranować.
Jerry dzwonił. Pamiętasz to urządzenie? To kieszonkowa pompka do piłki siatkowej.
A?
Obowiązkowy gadżet naszej drużyny siatkarzy.
A?
No wiesz, drużyny Blaina.
<laughs> No nie! Czy tylko Blaine chodzi na zakupy? Może to moje. Spędzam dużo czasu z przyszłym mężusiem. <laughs>
No właśnie, spędzasz dużo czasu z Blainem, ale co o nim wiesz?
Wiem tyle, że nigdy by mnie nie skrzywdził. A!
Ten piknik to pomysł Blaina?
A! Kiedy się ze mną żegnał, nie wiedziałam, że to na zawsze. A!
W takim razie musisz odłożyć weselne plany.
A! To wyjaśnia tę plamę na koszulce. To był sos pikant. A, a ja wybrałam już wzór porcelany.
Agencja zbada przeszłość twojego chłoptasia.
Mam lepszy pomysł. Chodźmy prosto do źródła, dziewczyny.
Mhm.
Maliu, godzina szesnasta trzydzieści pięć.
W Kalifornii jest tylu projektantów, że można wymyślić lepsze kombinezony.
Szybko, zanim Blaine powróci.
Halo, jest tu kto? Przyszliśmy posprzątać.
Ach.
Nijakie studenckie meble, plakaty z dziewczynami, brudne ubrania na podłodze?
Ha, zupełnie przeciętny studencki pokój.
A, jak mogłam podejrzewać niewinnego Blaina? Co ze mnie za dziewczyna?
Wiesz, co się stało, gdy ostatnio to powiedziałaś?
Au! Coś mi mówi, że już nie jesteśmy w Maliu.
O, nie ma tu nic niewinnego.
Mm. Co? O nie! Paskudny podglądacz! Blaine obserwował nasz każdy ruch.
Skoro wie wszystko o nas, my dowiemy się czegoś o nim. Wszystko jasne. Blaine jest agentem, który ma zlikwidować Clover.
Bez sensu!
No tak, kto by chciał takiego chłopaka zabójcę?
Nie to! Pomylił moje ulubione filmy. Dziesięć rzeczy, które w tobie kocham, ale i tak chcę zmienić, jest na trzecim miejscu.
Nie martw się. Pokonamy tego szpiegującego oszusta jego własną bronią.
To nie jest pora, żeby umówić Blaine'a z Mandy.
E, mm.
O, nie to miałaś na myśli?
O nie, to Blaine!
Szybko, znam idealne miejsce na zemstę.
Maliu, godzina ósma trzydzieści pięć.
Jeżeli chcemy sprawiać wrażenie, że nic nie wiemy, musimy zachowywać się naturalnie. Wyluzujcie!
Mm.
Zaczynamy. Cześć, Blaine. Yy, to znaczy Blaney, jak tam trening?
Clover? Nie spodziewałem się, że jeszcze zadzwonisz. Hmm, to znaczy jeszcze przed naszym wieczornym spacerem.
Właśnie w tej sprawie dzwonię. Widzimy się o ósmej?
Nie mogę się już doczekać, żabko.
Mm. Jak mogłam zakochać się w tym pajacu?
Popatrz na to inaczej.
A niby jak?
Już nie musisz planować waszego wesela.
Plaża Maliu, godzina osiemnasta pięćdziesiąt.
Zaczekam tutaj na tego głąba, a wy schowajcie się na wydmach.
Ale będzie zaskoczony.
Ależ ja uwielbiam atakować znienacka.
Tak samo jak ja.
Jedyna rzecz, której nie lubię na plaży, to pchły piaskowe.
Pająki też nie są fajne.
Aaaa! Zabierzcie to ze mnie! Aaaa!
Mimo że przegrywamy, muszę przyznać, że to super fajny gadżet.
Clover! Blaine! Gdybym cię nie znała, pomyślałabym, że się skradasz.
Tylko po to, żeby cię uściskać, moja piękna.
Łe.
Tęskniłam za tobą.
To jak ci minął dzień?
Mój dzień? Wstałam, pobiegałam, omal nie zginęłam w piknikowej eksplozji i odkryłam, że to twoja sprawka.
Nie martw się, twój zły dzień zaraz się skończy. Haha, niełatwo jest złapać fajnego chłopaka.
A widzisz jakiegoś w pobliżu?
Ha, ha, ha.
To kolacja.
Twoja ostatnia. Ha!
A!
A, a. Szkoda, że taka śliczna dziewczyna jest taka zła.
Szkoda, że taki przystojniak jest taki wredny. A! O! Co? Uczyli cię tego w szkole dla złych szpiegów?
I kto to mówi? Pewnie byłaś najlepsza w klasie.
A? On chyba myśli, że Clover jest złym szpiegiem.
Więc myślisz, że my też jesteśmy złe? Wezwijmy Jerry'ego.
Kiedy to się skończy, musimy sprawdzić, skąd Blaine ma te gadżety.
Tak, są świetne.
O! Au!
Uważaj, kochanie, ten sernik jest tuczący.
Ty też uważaj! W przystawkach są wykałaczki! Mówisz, że jestem zła, a przecież to ty cały czas mnie śledziłeś.
A ty ukradłaś niszczycielską broń, napadłaś na bank i chciałaś włamać się do sklepu.
Myślisz, że miałam z tym coś wspólnego?
Na to wygląda.
A! Najpierw powinieneś udowodnić mi winę.
Hej!
A!
Jerry!
Jak widzisz, potrzebujemy pomocy.
O, ojej, już lecę.
A, taki przystojny, a taki niedobry. A! No wiesz co? Totalnie zgłupiałeś.
Nie nabierzesz mnie, Clover.
Ojej!
No dobra, pora zakończyć ten dziwny związek. Mm. Posłuchaj, to jakieś nieporozumienie. Może zjemy coś i wyjaśnimy sobie tę sprawę?
Dzięki, straciłem apetyt.
A! Nasze gadżety nie są tak zaawansowane, ale robią swoje. <laughs>
Siedziba agencji. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem.
Jerry, czy mógłbyś wymazać jego pamięć, żebyśmy znów mogli być parą?
Clover!
No co? Szkoda byłoby zmarnować tyle planów.
<clears throat> To zbyteczne. Jak się okazuje, agent Blaine działa po naszej stronie, czyli dobra.
Ach, nawet gdy bombardował mnie zapiekanką z tuńczyka?
Niewygodnie ci? No, no tak, nie możesz mówić. Chwileczkę.
Uff. Nic nie rozumiem. Miałem zlikwidować złoczyńcę.
Niestety to twój anonimowy pracodawca tak ją przedstawił.
Skąd wiecie o moim pracodawcy? Nawet ja go nie poznałem.
Żartujesz? To światowa agencja. Oni wiedzą wszystko.
Bardzo przepraszam, że to zrobiłem, ale myślałem, że jesteś zła.
Wybaczę ci, ale pod jednym warunkiem.
Zrobię wszystko, co chcesz.
Hmm.
Więc znowu będziemy parą?
Mm.
Musimy jeszcze wykryć, kto nasłał Blaina i kto chciał zlikwidować Clover.
Najpierw pójdziemy na spacer.
Ale, ale...
Nie psuj romantycznej chwili.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst, dźwięki montaż Iwo Dowsilas i Grzegorz Grocholski. Tekst polski Natalia Bartkowska. Reżyseria Ireneusz Załóg. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Agnieszka Weiss, Wisława Świątek, Agnieszka Kwietniewska, Grzegorz Przybył, Krzysztof Korzeniowski, Piotr Polak, Ireneusz Załóg i inni.